Buli.
O kurwa,
Ewron, z okazji twoich, w sumie nawet nie wiem, których urodzin, w sumie mógłbyś powiedzieć, ile ty masz lat, bo nie wiem.
18, no ile?
Mam nadzieję, że dalej będziesz osiągał sukcesy, nie stracisz nigdy tej energii, którą masz na te daily streamy. Życzę ci, aby to, co dotychczas osiągnąłeś, było dopiero twoimi pierwszymi krokami przed tym, co dopiero osiągniesz.
O.
Trzeba przyznać, że odkąd też współpracujemy razem przy roleplayu i całym serwerze 5 Ewron, znaczy 5 City, to pozwoliło nam rozszerzyć totalnie horyzonty.
True.
Podam ci najlepszy przykład tego. Ciągle powiększamy specyfikę serwera, zwiększamy sloty, bo jesteśmy w 100% świadomi, że w innym sposobem nie pomieścilibyśmy twojego ego na serwerze. No a trzeba pamiętać, że inni gracze też muszą jednak pograć.
Nie muszą, po co? Po co?
Jesteś mega porządnym człowiekiem i to mówię z perspektywy poznania cię prywatniej.
Z tej strony Czyki, siema, siema Kamil, słuchaj, To co powiedział raz wielki Polak Robert Lewandowski, zdrowia, szczęścia, pomarańczy, niech ci żona nago tańczy, skilli w Fortnite, dużo budowania, fajnych ról w GTA RP, no i tylko Prawdziwych przyjaciół wokół ciebie, zdrówka, buziaki, papa.
Czyki! ról. Dziękuję.
Nagrywa się to! Proszę księdza, kurwa, jego mać, msza jest, babcia chce się przyjść pomodlić, a to nie mogę, no nie mogę, chodzę, nie mogę, boli,
Kurwa, zwierzak.
Babcia nie wie, babcia, daj znać, dobrze? Daj znaka.
Siema Ewron, wszystkiego najlepszego chciałem ci życzyć.
O kurwa, co?
Dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności, czego sobie tam zapragniesz, choć no pewno już wszystko masz, więc...
Babka to zwierzak?
To zdrowia, zdrowia dużo, bo to się zawsze kurwa przyda, nie?
I życzę ci na pewno, żebyś zawsze miał czas dla siebie. No nie? Żebyś samemu miał czas, żeby pomyśleć o sobie, swoim życiu i prywatnym i w ogóle. Bo to też oczywiście bardzo ważne. Także tego ci życzę przede wszystkim.
O, dziękuję.
To wszystko. I widzimy się pewnie na Twitchu.
Pog.
No co, skoro wysłuchałeś tej hordy ludzi, to że ci składaj życzenia, to pora, żebym ja ci złożył życzenia. Przede wszystkim wszystkiego dobrego, szczęścia, zdrowia.
Czego
tylko chcesz, tego ci życzę. Ja nie mam pojęcia, czego ci kurwa życzyć. Ty masz wszystko w głowie. Naprawdę, czego chcesz, tego ci życzę po prostu.
O kurwa, Monka S.
Siema Ewron, gruby chuj. Tego się nie spodziewałeś. Życzę ci wszystkiego najlepszego z okazji twojej urodzin, a przede wszystkim tego, żeby zmniejszył się ten jebany podatek dochodowy i żebyś przestał...
Pozdro.
Nie no, tu jakiś World Cup Music musi polecieć.
Podziękować kierowcy busa.
Dokładnie, bo inaczej kierowca Inaczej kartą przyjedzie.
Dzięki busa. Ale nie, w locie, w locie. Jak już lecimy do strefy.
O, puściłem!
Niemiło sam.
Lecimy!
Ja chciałam tylko powiedzieć, że nie obiecuję, że dolecimy jak coś.
O, no i fantastycznie.
Nie ma problemu. Oj, będziemy spóźnieni.
Jazda, jazda. Dobrze będzie, dobrze będzie. Wiadomo.
Jeden dostał chyba.
Kogoś śmigło pierdolnęło chyba.
Chyba śmigło kogoś pierdolnęło.
Śmigło go walnęło, no.
Dziękuję pani Maju.
Patrz, ile osób tu wyskakuje sam. To już jest wygrana, to już jest wygrana, zobacz.
Lincoln,
To trzeba przeczekać, panowie.
Oni mają mentalny breakdown w tym momencie. Ja już widzę nasze miejsce.
Pani Maja tak na lewo. Na lewo, na lewo.
Może nie tam, co?
Tam.
Ale zajebiste te busy, widzowie.
Chwila.
Obóz pod nami.
Hold.
To skacz.
O kurwa.
O kurwa.
Chuj oberwał.
Ty, nie możemy wyskakiwać naraz. Dobra, czekaj, ja zaraz wyskoczę, dobra?
Widzisz tam, ale tam ląduje. A nie, kawałek.
Nie, nie, tam nie. Dobra, uwaga, skaczę.
Skacz.
O, żyję. Dobra.
Realizacji planów, jak i nowych projektów. Na pewno jakieś masz w zanadrzu, tylko się jeszcze nie pochwaliłeś.
Randka w ciemno przecież będzie.
I klasyczek musi być tutaj coś zarymowane, więc lecimy. To nie Grecja, to nie Chiny, to twoje 26 urodziny. Zawsze zdrowy, z lekarstw kpij i beztrosko sobie śpi. Chleb na stole, mleko w dzbanku, dobry humor, konto w banku. Nie psujący się samochód, o ile kupisz, i rosnący stale dochód.
Halo?
A co robisz?
Czekam na Dię, bo coś ma, ale powiedział, że dopiero po zaćmieniu, więc czekam, aż się obudzi. A gdzie jesteś?
A chuj się to?
No bo... No i to jest normalne traktowanie, normalny dzień. No pod burgerem, śmieciu.
Ale jestem
No to kurwa jebana sobie bądź pod burgerem. Jak będzie czas, to wiesz, gdzie masz jechać. nara.
Dobrze, Dobrze, nara. No i to jest normalne traktowanie. Normalny dzień, widzowie. A nie jakieś oj, Erwin, kumimim. <laughs> No i już się można poczuć normalnie.
<laughs> Ej, w ogóle czat, patrzcie, co ja mogę odjebać. Tylko jak zepsuję, to będzie kurwa imba, ale mogę zrobić ultra wide kamera. Czy wy to widzicie? Jest gorsza jakość, ale jest normalnie rybie oko. That's fucking insane. A ta jest lepsza jakość, ale normalne. A mogę zoomować? O kurwa, mogę zoomować. Dobra, kurwa, idziemy. Nie ma problemu. <sighs> Drodzy widzowie, Big Pog. <laughs> White hardo, ale szerokie. Czy wy mnie teraz dobrze słyszycie? W tym momencie? Bo zmieniłem rękę na prawo, bo mnie lewa boli od trzymania telefonu przez 7 minut 6 sekund. Pog. No i kurwa, zajebiście! <laughs> Widzowie, na tym streamie się nic nie będzie działo, bo wakajki, jak to mówią, dwudniowe, ale kurwa pomyślałem, daily? Co? Czy ktoś powiedział daily? Jasne, że musi być stream. Czat. Robiłem speed test przed streamem, 20 mega uploadu, odpalam streama, 100 kilobajtów na sekundę, 2 FPS-y. Myślę sobie, o kurwa. <laughs> Przepraszam widzowie, że taki scuffed stream, bo pewnie mi się ręka, znaczy nie, że mi się ręka trzęsie, tylko tak idę, no to wiadomo, to telefon się trzęsie. I pomyślałem, że pokażę widzom Barcelonę, pewnie nie ma problemu. Kurwa, ludzie na mnie patrzą jak na vlogera, a ja jestem streamerem. W ogóle widziałem namiot z cyrkiem, że się rozstawia. No kurwa, naczelny Cloud przyjechał, to już nawet cyrk rozstawiają. O, tu jest ta jakaś... Kurwa, wstyd mi trochę podchodzić do jakiegoś vendora, ale pokazałbym wam.
Okej, dobra. Tak żeby <laughs> kurwa wstydu nie było. I czat, tam jest tak kurwa ładnie. Ta katedra jest takim big dick momentem, że to jest insane. Jak ktoś widział, to widział. I ogólnie w dzień, czat, to jest wszystko tak malownicze, bo tutaj ogólnie są palmy. Tylko jest ciemno, ale w sumie jest jaśniej na telefonie niż jest ogólnie. Ludzie są tak mili, widzowie. Prawie tak jak wy na streamie zawsze. No i tak, na tym streamie się idzie przed siebie. Poggers, moment. O, obrazy. Może dla widza kupimy obraz. A teraz white camera, technologia. Oh shit, rybie oko, pan na scrollce, lecimy, kurwa, nie śpimy. <laughs> Kurwa, jestem taki głupi. Kurwa mać, tytuł mojego streama mam na samym środku ekranu. Czy ja mogę to kurwa schować? Tapnę w ekran. Nie, nie mogę, mogę kliknąć stop streaming. To chyba kurwa czas nacisnąć. Barcelona jest na tyle śmieszna. Pamiętacie, jak kiedyś oglądaliśmy Barcelonę z lotu ptaka, czy tam jakieś zdjęcie? Ona jest stworzona z takich kwadratów, no nie? Kojarzycie? I zaraz wam pokażę może ten kwadrat, bo tu jest jakby... To jest kwadrat, to całe to co wam pokazuję. Tak, ja już jestem specjalistą, jestem w tym mieście kurwa godzinę, więc ja wam powiem, jak tu jest, okej? Ja wam powiem, bo wy pewnie nie wiecie, no ale ja tu jestem lokalsem, tak? W ogóle takie kioski duże, ale koleś się na mnie patrzy, to trochę cringe. Czekaj, bo psy idą. Psy Ewrona. Pato, pato. Widzisz, ta uliczka się kurwa tam ciągnie i żadnego budynku nie ma. Chuja widać. Ale tam po prostu to się ciągnie, nie? Bo po prostu... I tutaj znowu, widzisz? Widzisz? Jest z, z. I tu jest Dobra, kurwa, spokojnie. I tutaj jest kolejne wyjście, widzisz? Insane, kurwa. O, to jest to przejście chyba. Albo nie? Nie, to jest to. O kurwa, idziemy tutaj. Czat, w ogóle patrzcie, restauracje są w namiotach, jest ogień. Zoomuj się, kurwa. No ty krzymato. O, nie, ogień. Dobra, przepraszam, to nie na pana zoomowałem. No jedź, kurwa, jedź. No ja pierdolę, chcę po prostu przejść. No jedź też. Dobra, spierdalam. <laughs> White H... A, no to kurwa se pokażę. I wszędzie palmy. Czaisz? Masz taki po prostu kwadracik z palmami i z restauracjami. Big Pog. Czat. Szczerze? Ja nie wiedziałem, że jest taka kurwa technologia w telefonach. I tu jest ciemno jak w dupie, ale jest jakoś tak, nie wiem. Big Pog telefony. I to już nawet nie tylko iPhony, ogólnie telefony mają spoko tą, jak to się mówi, ekspozycję na ciemność? Na ciemko? Nie mam pojęcia. Coś pipczało. Nie wiem, czy to na mnie. Ciemko popoga. Czat, zamknąć mordy. Patrz, kurwa, jak jest ładnie. Widzisz to? A co jak wrzucę telefon? Ty, on jest wodoodporny. Może wrzucę stream do wody. A, spokojnie, kurwa, gdzie? <laughs> Nie no, czat. <laughs> Nie no. Spokojnie, bo ludzie się na mnie już napatrzyły jak na zjeba. O kurwa, Ronaldo, Messi, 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 Ronaldo, Ronaldo. Tutaj większość osób ma ciężko z komunikacją po angielsku, ale na szczęście w T-Mobile był Turek. <laughs> I był hello, hello, sir. <laughs> Więc się przynajmniej kurwa dogadałem. O kurwa, to było złoto. Więc <laughs> ja myślę, kurwa, jak chłopowi wytłumaczyć, że potrzebuję simki tylko do internetu, nie? A tutaj Turek normalnie siedzi, chilluje bombę. O, tu byłem, czat. I poblusz, jadłem lasagne. Wiecie co, nie będę podchodził. A kurwa, co nie będę podchodził? A tak na szybko.
Tu. I tu jadłem. Dobra, już pani podchodzi, spierdalam. <laughs> I lasagna była. Czat, miałem wam pokazać menu, ale już typiara robiła dobry approaching do mnie. To już pasik, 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 ale było menu, było, było. Bo jak się ktoś zrobi klipa i spauzuje, to było. Idziemy kurwa dalej. <laughs> Nie no, ja nie wiem, co robić kurwa na Irielach, ale chyba sobie kurwa chillujemy po mieście. Wiecie, jaki jest plus Barcelony? Ja bym robił takie streamy z Warszawy, tylko w Warszawie ktoś by podbiegł z lustrem, bo mnie ze stream snajpował, a tutaj jest kurwa chillera, no bueno. A czekaj, rare kamera, moment, o, ona już ma gorszą jakość, no nie? Ale jest kurwa szeroka. Oj, przepraszam, nie to, to jest front kamera, <laughs> ale oczywiście zasłonięta kartonem, no bo kurwa, byczku, lik, kurwa, człowieku. <laughs> A, i to jest w ogóle historia, skąd ja mam ten karton? Dostaliśmy wizytówkę od tej restauracji, żeby do niej zadzwonić, żeby coś zamówić na wynos, a ja ją rozwaliłem na pół i włożyłem kartonik w kamerę i za obudowę. No co, no nie każdego stać, tak? Na takie rozwiązania. Pogers. Jak tam w tej Polsce? Słyszałem, że zamiecie macie. No u nas ciepło, nie? No u nas ciepło. Ej, szczerze, odjebałbym coś. Ale też nie chcę kurwa robić przypału. W ogóle też się tak cykam, czy ktoś nie podejdzie i mi nie zajebie telefonu na przykład. Będzie stream <laughs> przez złodzieja robiony, kurwa. Nie, no nie, nie zajebał mi telefonu. Nie, no na pewno nie zajebał, nie? Nie, no na pewno nie, no co wy, są kulturalni ludzie, cywilizowani. Ale czat, szczerze, jest strasznie czysto. Tak pomyślałem o tym, patrzę na te śmietniki, ale ogólnie jakby na ulicę, nie? Wiecie, jest kurwa clean. Na przykład ludzie chwalą sobie Paryż, że w Paryżu jest git, ale Paryż jest takim brudnym miastem. O, idziemy zobaczyć menu. Tapas. Co to jest kurwa tapas? Pizza pela. O, thank you, thank you. O. No, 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 thank you, we are already eat. Kolego, czego nie rozumiesz w momencie, kiedy kurwa powiedziałem, że już jedliśmy? Ale widzicie czat? Jak możesz podejść do restauracji, która ci mówi na starcie, że on ci w ogóle za połowę ceny opierdoli jedzenie? Bro, okej, <laughs> white hardo, ale bym rower podjechał i sobie pojechał. Aj, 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 kusi. Kusi. Ej, ale fajny klimat takiego wieczornego Ariela, co? McDonald's, oj, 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 oj. Tu widzę, że dobra ulica jest. <laughs> Ej, ciekawe, czy w KFC jest coś takiego customowego, czego nie ma w Polsce. No co, sprawdźmy to. <laughs> Nie no nie, spokojnie, czat, spokojnie. Co to jest kurwa tapas? Nie mam pojęcia, ale słupy są w ogóle... No idź kurwa, no już idź. Słupy są tak zajebane jak w Polsce. Pizza Cambios, czat i patrzcie. Tutaj nie spotkasz informacji po angielsku. Nie, po prostu pierdolę. Que pasa de papel. Nie ma problemu. To, że w ogóle te chłopy tutaj, bo czat, wam się teraz wydaje, to jest główna ulica i te typy to są jedyni ludzie, którzy znają angielski. Kolejna uliczka. Ładnie. <laughs> Co trąbisz? Tam jest budynek, a nie samochód, ale dobra, coś trąbiło. No i fajnie, widzowie. A co u was wszystko ok? Dobra, kurwa, pamiątka dla widza. Barcelona. Bez kitu tu pachnie czekoladą. Sprawdźmy to. Dobra, coś dla widza. Kurwa, co to jest? Jakiś podest, żeby się wyjechałem. Kubek? A może kurwa kotwicy? O, idzie sprzedawca, przejebane mam. Żeby widz widział cały sklep. Ej, w sumie ta kamera jest zajebista, tylko musi być dobre światło, no nie? Popatrzcie, teraz jest idealnie, co? Tylko po prostu... A w sumie zawsze jest dobrze. A teraz jest jakoś jakbym zoomował, no nie? <laughs> A to jest 1 do 1. O kurwa, ale panie kampią, no kurwa, dobra. You only live once, jak to mówią. O kurwa. Hola!
<laughs> Ola i spierdalam. <laughs> Ja pierdolę, co tu się dzieje? No nie, no nie. Po angielsku jeszcze. Widać, że dobry sklep. No złaście, kurwa, gadacie na środku Carrefoura. Carrefour Market, widzowie. Czekam aż nakrzyczę, okaże się, że to Polak. Powie mi spierdolaj. Gdzie Angela? No jak to kurwa gdzie? No w Warszawie, no pojechała was, widzowie? No jakbyście zapytali, gdzie jest Torek? No po mojej prawej. O, światełka! Pog. Ten chłop mnie szturchnął. Kurwa. A, spokojnie. Widzowie, nie takie rzeczy się zwiedzało. O, zejście na dół. Nie idziemy na dół. Torek powiedział, że nie idziemy na dół. A, jest Torek. Kurwa, maruda jak zwykle. Ja pierdolę. Czat, suby już uchwyciły. <laughs> Dwie wiadomości, czy będzie dzisiaj GTA. Kurwa, będzie. Dzień dobry, o kurwa, widz! Siema, dzień dobry. To jest ten awkward moment, w którym nie wiem, co powiedzieć, więc spierdalamy dalej, ale miło poznać. Kurwa, widz ze stream snajpował, ja pierdolę. Ej, mógł powiedzieć swój nick. Miła relacja z widzem, podałem rękę, powiedziałem, że spierdalam. Co mam powiedzieć, nie znam go. <laughs> Kurwa, widz mnie stream snajpuje w Barcelonie. No mógł mieć kurwa lustro, nie? Bez kitu, te wszystkie uliczki wyglądają kurwa tak samo i chłop doskonale wiedział, gdzie jesteśmy. No nie, no i ludzie mówią biedny widz, no widz się ucieszył. On jak pokazywał telefon, to taka trochę trzęsawica rąk. No to wiecie, też niezręczna sytuacja tak stać po prostu. <laughs> Biedny widz! Nie, kurwa, widz mnie wysnajpił, banan na twarzy, podał mi rękę, przywitałem się i wszyscy mówią sadgę. Sadgę to było, jakbym powiedział spierdalaj. A ja powiedziałem spierdalam. <laughs> Ja. Takie interakcje są spoko. Wiecie, jaka interakcja jest słaba? Jak siedzę na przykład z Izakiem czy z kimś w restauracji przy oknie i ktoś przez okno nam zdjęcie robi z ulicy. No to jest kurwa cringe.